dwadzieścia siedem, myślałam, że dosięgamy ze śmiechu.
On mówi, że nasza jest grupa najfajniejsza, bo jest najbardziej kolorowa. Ja dzisiaj z nim gadałem z Felkiem.
A bo on chodzi po różnych, nie?
A on jest obywatelem świata.
Ale on sobie raz chodzi raz z naszą, raz z tamtą.
On se chodzi gdzie chce, o to chodzi. To jest ostatni prawdziwy hippies.
Ostatni Mohikanin.
My kiedyś byliśmy na Woodstocku w sześćdziesiątym dziewiątym. Razem, jak jeszcze hippisem byłem. Mm.
Najwyższy czas przemienić miecz ma.